W dniu wczorajszym w trakcie pełnienia służby policjanci mieli sytuację, w której kierowca ewidentnie zlekceważył przepisy ruchu drogowego, pomimo podwójnej linii ciągłej, pomimo znaku pionowego zakaz wyprzedzania, wyprzedził sznur pojazdów. Przy tym no, była bardzo duża prędkość, także przykład naprawdę bardzo niebezpiecznej i sytuacji, ale też ewidentnego lekceważenia przepisów ruchu drogowego. Wprowadzenie podwójnej linii ciągłej i zakazu wyprzedzania na tym łuku doprowadziło do tego, że od kilku lat nie ma tam praktycznie żadnego zdarzenia, dlatego tym bardziej lekceważenie w taki ewidentny sposób przepisów ruchu drogowego jest naganne. Tutaj policjanci wyciągnęli konsekwencje w stosunku do kierowcy w postaci mandatu w wysokości tysiąca złotych, czyli maksymalnego mandatu, jaki policjanci mogą nałożyć, no i oczywiście dwudziestu pięciu punktów karnych.